Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego niektóre zwierzęta od razu budzą w tobie zaufanie, a inne wywołują niepokój, mimo że ich nawet nie znasz? Carl Jung wierzył, że nasz stosunek do zwierząt to nie tylko kwestia sympatii, ale odbicie tego, co dzieje się w głębi naszej psychiki. W jego teorii zwierzę symbolizuje instynkt, czyli tę pierwotną część duszy, która wie, zanim pomyślisz. Dziś przed tobą stoją trzy psy. Każdy z nich ma inny charakter, inną energię, inne spojrzenie. Jeden patrzy z czułością jak przyjaciel, który nigdy nie zawodzi. Drugi z błyskiem ciekawości, gotowy do zabawy i odkrywania świata. Trzeci z powagą i siłą, jakby pilnował czegoś, co niewidzialne, ale ważne. Ten test nie dotyczy psów, lecz ciebie. Twoja reakcja na ich obecność, na kolor sierści, na wyraz oczu, to nie przypadek. To język twojej podświadomości. Jung powiedział, że symbole są jak lustra, w których widzimy nie to, kim chcemy być, ale to, kim jesteśmy naprawdę. Spójrz więc na te trzy psy. Nie analizuj ich. Nie próbuj odgadnąć znaczenia. Po prostu poczuj, który z nich przyciąga twoją uwagę, który wzbudza w tobie spokój, a który wewnętrzne poruszenie. Zaufaj pierwszej myśli, pierwszemu wrażeniu, bo ono płynie nie z umysłu, lecz z głębi duszy. Pies, którego wybierzesz, ujawni część twojej natury, której może jeszcze nie znasz. Być może pokaże ci, czego potrzebujesz najbardziej w tym momencie życia. Miłości, wolności albo wewnętrznej siły. To nie jest zwykły test osobowości. To symboliczna podróż, krótka rozmowa między tobą a twoim instynktem. Bo w każdym z nas mieszka zwierzę, które czuje świat inaczej niż rozum. Ono nie kłamie, nie kalkuluje, wie, kiedy ufać, kiedy uciekać, kiedy kochać. Zanim przejdziemy dalej, zrób coś prostego. Weź głęboki oddech. Spójrz jeszcze raz na te trzy psy. Który z nich sprawia, że czujesz, jakbyś już go znał? Ten, który budzi uśmiech? Ten, który przypomina ci samego siebie? Twój wybór nie będzie przypadkowy. On powie coś o tobie, o tym, jak reagujesz na świat, jak chronisz siebie i jak okazujesz miłość. A teraz, zanim zdradzę znaczenie pierwszego psa, mam jedno małe zaproszenie. Jeśli fascynuje cię symbolika, psychologia i testy inspirowane myślą Carla Junga, subskrybuj kanał, aby co tydzień odkrywać nowe tajemnice ludzkiej duszy. Gotowy? W takim razie poznajmy pierwszego z nich. Psa, który jest ucieleśnieniem serca, lojalności i ciepła. Jeśli twoje serce wybrało pierwszego psa, złotego retrievera, o łagodnym spojrzeniu i ciepłym futrze, które wydaje się emanować spokojem, to znak, że twoja dusza kieruje się miłością, empatią i lojalnością.
To nie przypadek. Ten pies symbolizuje wszystko, co w człowieku miękkie, dobre i wierne. Jest odzwierciedleniem tej części ciebie, która pragnie bliskości, harmonii i zaufania. Osoby, które instynktownie wybierają tego psa, często są opiekunami w życiu innych. Potrafią słuchać, wspierać, czuwać, gdy ktoś potrzebuje ciepła. W relacjach są jak dom, miejsce, do którego można wrócić. Nie oceniają, po prostu są. Ich obecność daje spokój. Carl Jung wierzył, że w każdym z nas istnieje archetyp opiekuna, figura, która reprezentuje miłość bezwarunkową i troskę o innych. Ale przypominał też, że każdy archetyp ma swój cień. Cień złotego opiekuna to nadmierne poświęcenie. To sytuacja, gdy dajesz tak dużo, że zapominasz o sobie. Być może masz w sobie tę potrzebę, by wszystkich chronić, by nieść spokój tam, gdzie jest chaos. Ale w głębi duszy czasem czujesz zmęczenie. Może nawet żal, że nikt nie robi tego samego dla ciebie. A jednak milczysz, bo nie chcesz zawieść, nie chcesz, by ktoś poczuł się opuszczony. Ten pies przypomina ci, że lojalność wobec innych jest piękna, ale tylko wtedy, gdy zaczyna się od lojalności wobec samego siebie. Jung mówił, że prawdziwa miłość rodzi się wtedy, gdy spotykają się dwie całości, nie dwie połowy. A to oznacza, że musisz też nauczyć się mówić nie, gdy serce jest zmęczone i tak, gdy potrzebujesz chwili ciszy. Złoty opiekun symbolizuje też czystość intencji. Jego energia mówi: jestem tutaj, bo chcę, nie dlatego, że muszę. Jeśli wybrałeś tego psa, twoja dusza szuka właśnie tego rodzaju relacji, autentycznej, spokojnej, bez warunków. Chcesz, by ktoś widział cię nie przez to, co robisz dla innych, ale przez to, kim jesteś, gdy nikt niczego od ciebie nie oczekuje. Twój największy dar to serce, ale twoją lekcją jest nauczyć się chronić je z tą samą czułością, z jaką chronisz innych. Może nadszedł czas, by zapytać, kto opiekuje się tobą, gdy to ty potrzebujesz ciepła. Bo choć ten pies patrzy w twoją stronę z miłością, jego oczy mówią też: nie zapominaj o sobie. A teraz spójrzmy na drugiego psa, tego, który nie szuka bezpieczeństwa, lecz przygody. Bo czasem dusza nie potrzebuje schronienia, tylko skrzydeł. Jeśli twój wybór padł na drugiego psa Beagla, z błyskiem ciekawości w oczach i energią, która nie zna spoczynku, to znak, że twoja dusza kieruje się rozumem, ruchem i potrzebą odkrywania. Ten pies nie stoi w miejscu. On chce wiedzieć, gdzie prowadzi każda ścieżka, co kryje się za każdym zakrętem.
I właśnie w tej nieustannej podróży odnajduje sens. Beagle symbolizuje w tobie archetyp poszukiwacza, tego, który nie boi się iść w nieznane. Twoja natura jest pełna ciekawości, pasji i potrzeby rozwoju. Nie znosisz stagnacji. Kochasz, gdy życie przynosi nowe doświadczenia, nowe rozmowy, nowe myśli. Twoje serce bije szybciej, gdy czujesz, że rośniesz, że coś się dzieje, że świat staje się większy. Carl Jung pisał, że człowiek potrzebuje podróży, nie tylko fizycznej, ale i duchowej. Ta droga, pełna zakrętów i niespodzianek, prowadzi do najważniejszego odkrycia – poznania samego siebie. Jeśli wybrałeś Beagla, twoja dusza jest właśnie w drodze. Szuka, testuje, pyta. Nie zadowala się prostymi odpowiedziami. I to piękne, bo świat potrzebuje ludzi, którzy mają odwagę szukać dalej. Ale jak zawsze w świetle kryje się cień. Cieniem poszukiwacza jest niecierpliwość. To uczucie, że jeśli się zatrzymasz, coś przegapisz. Może czasem masz wrażenie, że ciągle biegniesz, ale nie zawsze wiesz dokąd. Być może boisz się ciszy, bo w niej można usłyszeć pytania, na które nie ma łatwych odpowiedzi. Jung powiedział, że dopiero gdy człowiek nauczy się zatrzymywać, zaczyna naprawdę rozumieć, dokąd zmierza. Beagle przypomina więc, twoja energia jest darem, ale prawdziwa mądrość rodzi się w równowadze między ruchem a spokojem. Ten pies jest też symbolem wolności. Jeśli go wybrałeś, wiesz, jak bardzo potrzebujesz przestrzeni, mentalnej i emocjonalnej. Nie znosisz ograniczeń. Dusisz się w sytuacjach, które każą ci być kimś innym niż jesteś. Ale pamiętaj, prawdziwa wolność nie polega na ucieczce, lecz na świadomym wyborze. Twoja dusza jest jak pies, który biegnie po śladach zapachu prowadzących nie do celu, lecz do zrozumienia. Każda droga, którą wybierasz, coś ci pokazuje. Nawet ta, która wydaje się ślepym zaułkiem. Jeśli wybrałeś tego psa, twoje życie jest podróżą, a ty jego świadomym wędrowcem. Ale gdy zmęczenie zacznie szeptać, zatrzymaj się. Usiądź, oddychaj, bo czasem największe odkrycia przychodzą wtedy, gdy nie szukasz. A teraz spójrz na trzeciego psa, tego, którego oczy mówią mniej, ale widzą więcej. To strażnik ciszy, symbol wewnętrznej siły i instynktu, który prowadzi cię nawet w ciemności. Jeśli twój wybór padł na trzeciego psa, australijskiego psa pasterskiego, o czujnym spojrzeniu i przenikającej obecności, to znak, że twoja dusza kieruje się intuicją, dyscypliną i wewnętrzną siłą. Ten pies nie potrzebuje hałasu, by być zauważony.
Nie szuka poklasku. Po prostu jest. Spokojny, uważny, gotowy, by działać wtedy, gdy przychodzi właściwy moment. Strażnik ciszy symbolizuje w tobie archetyp wojownika wewnętrznego, tego, który stoi na granicy między światem zewnętrznym a światem duszy. Wiesz, kiedy trzeba mówić, a kiedy milczeć. Wiesz, że nie wszystko wymaga reakcji. Twoja moc nie polega na dominacji, ale na obecności. Ludzie wokół czują, że mogą się przy tobie zatrzymać, uspokoić, zaufać. Carl Jung pisał, że prawdziwa siła człowieka nie pochodzi z władzy, ale z umiejętności panowania nad sobą. Jeśli wybrałeś tego psa, prawdopodobnie nauczyłeś się już, że cisza to nie słabość, to forma mądrości. Wiesz, że czasem najgłośniejsze odpowiedzi przychodzą bez słów, ale każdy archetyp, nawet ten najbardziej stabilny, ma swój cień. Cieniem strażnika jest nadmierna kontrola. Może czasem tak bardzo starasz się mieć wszystko pod kontrolą, że zapominasz o tym, jak to jest po prostu czuć. Może boisz się, że jeśli odpuścisz, coś się rozpadnie. A jednak to właśnie w odpuszczeniu kryje się lekkość, której potrzebuje twoja dusza. Ten pies przypomina ci, że prawdziwa czujność to nie napięcie, lecz świadomość. To umiejętność bycia obecnym, nie po to, by przewidzieć każde zagrożenie, ale by zauważyć piękno, które dzieje się tu i teraz. Jeśli wybrałeś tego psa, w tobie jest coś z samotnika. Nie boisz się ciszy, bo w niej słyszysz siebie. Masz silne granice. Wiesz, komu możesz zaufać, a komu nie. Ale twoim wyzwaniem jest nie zamykać się zbyt głęboko. Bo choć twoja siła budzi szacunek, twoje serce też potrzebuje dotyku, ciepła, prostego gestu, który mówi, że nie jesteś sam. Strażnik ciszy to nie tylko symbol siły, ale i odwagi, by ufać swojemu instynktowi. W świecie, który krzyczy, ty wybierasz słuchać. W świecie, który pędzi, ty wiesz, że każda droga zaczyna się od pierwszego świadomego kroku. Może właśnie dlatego ten pies patrzy w twoją stronę z takim spokojem, jakby chciał powiedzieć, nie musisz niczego udowadniać. Już jesteś wystarczający. Bo czasem największym aktem siły jest po prostu być, a teraz, gdy poznaliśmy wszystkie trzy psy, pora zobaczyć, jak ich energie łączą się w tobie, tworząc pełny obraz twojej natury. Każdy z trzech psów, które dziś zobaczyłeś, jest częścią ciebie. Nie wybrałeś przypadkowo. Twoja dusza po prostu rozpoznała tę energię, która w tym momencie życia jest ci najbliższa. Ale prawda jest taka, że wszystkie trzy psy żyją w twoim wnętrzu. Każdy z nich reprezentuje inny wymiar twojej natury. Serce, umysł i instynkt. Złoty opiekun to twoje serce. Ta część, która kocha bez warunków, wierzy w dobro i pragnie bliskości. To energia ciepła, empatii i oddania. Uczy cię, że miłość nie jest słabością, ale siłą, która leczy i łączy.
Beagle, odkrywca, to twój umysł i ciekawość. To część, która szuka sensu, która nie potrafi siedzieć w miejscu. To ona każe ci pytać, szukać, próbować nowych rzeczy. To energia zmiany i ruchu, dzięki której nie tkwisz w stagnacji, ale wciąż rozwijasz się i rośniesz. A strażnik ciszy to twój instynkt, ta głęboka, pierwotna mądrość, której nie da się opisać słowami. To intuicja, która podpowiada ci, komu możesz zaufać, kiedy działać, a kiedy odpuścić. To wewnętrzny głos, który mówi: zaufaj sobie. Carl Jung wierzył, że pełnia człowieka rodzi się nie wtedy, gdy wybiera jedną stronę, ale gdy potrafi połączyć wszystkie. Serce bez rozumu może być naiwne. Rozum bez instynktu zagubiony. Instynkt bez serca zimny. Ale gdy nauczysz się słuchać wszystkich trzech głosów naraz, wtedy stajesz się całością. W twoim wnętrzu mieszka więc cała sfora. Pies, który kocha, pies, który odkrywa i pies, który chroni. Czasem w życiu kieruje tobą czułość, czasem ciekawość, a czasem czujność. I to w porządku, bo prawdziwa harmonia nie polega na tym, by jeden z nich zapanował nad resztą, ale by każdy z nich miał swoje miejsce i czas. Zastanów się przez chwilę. Który z tych psów jest dziś najsilniejszy w tobie? Czy twoje serce potrzebuje bliskości? Czy twój umysł pragnie przygody? A może twój instynkt domaga się ciszy i przestrzeni? Nie chodzi o to, by wybrać jednego na zawsze. Chodzi o to, by usłyszeć, który z nich dziś szczeka najgłośniej, bo to on próbuje ci coś powiedzieć. Kiedy pozwolisz im współistnieć, odkryjesz coś niezwykłego, wewnętrzną równowagę, która nie wymaga walki. Bo każdy z tych psów, serce, rozum i instynkt, jest twoim sprzymierzeńcem. Razem tworzą to, co Jung nazwał jednią, stan, w którym człowiek wreszcie czuje się sobą. A teraz, w ostatnim rozdziale, zatrzymamy się na chwilę. Bo ta podróż nie jest tylko o psach. To opowieść o tobie, o powrocie do tego, kim naprawdę jesteś. Trzy psy, trzy spojrzenia, trzy drogi. A jednak, kiedy patrzysz na nie teraz, czujesz, że to nie o nie chodziło. Bo każdy z tych psów był tylko lustrem, odbiciem fragmentu ciebie, który czekał, by zostać zauważony. Carl Jung pisał, że symbole są jak drzwi do podświadomości. Nie otwierają się na siłę. Trzeba do nich podejść z ciszą i uważnością. I właśnie to zrobiłeś. Złoty Opiekun przypomniał ci o sile serca, o tym, że troska nie jest słabością, a empatia to język, którym mówi twoja dusza. Beagle odkrywca obudził w tobie ciekawość, pragnienie, by żyć w ruchu, by doświadczać i zadawać pytania. A strażnik ciszy pokazał ci, że prawdziwa mądrość nie potrzebuje hałasu, by być usłyszana.
Być może przez chwilę widziałeś w tych psach coś znajomego. Może któregoś z nich już kiedyś spotkałeś. Nie w rzeczywistości, lecz w sobie. W momentach, gdy byłeś wierny mimo zranienia, gdy ruszałeś przed siebie mimo lęku, gdy milczałeś, bo wiedziałeś, że prawda nie potrzebuje obrony. Jung wierzył, że zwierzę w człowieku to brama do autentyczności. To ta część nas, która nie udaje, nie nosi maski, nie potrzebuje słów, by wiedzieć. I może właśnie dlatego psy od wieków są tak bliskie ludziom, bo przypominają nam o czymś, co zagłuszyliśmy, o prostocie bycia. Zatrzymaj się teraz na chwilę. Zamknij oczy. Pomyśl o psie, którego wybrałeś. O jego spojrzeniu, o tym, co poczułeś, kiedy na niego patrzyłeś. Niech ta emocja zostanie w tobie na moment. To nie był przypadek. To było spotkanie między tobą a częścią twojej duszy, którą dawno zagłuszył świat. Prawdziwe przesłanie tego testu jest proste. Nie musisz szukać siły, miłości ani sensu na zewnątrz. One już są w tobie, wierne jak pies, który nigdy nie odchodzi. Wystarczy, że znów nauczysz się słuchać. Jeśli ten test dotknął czegoś w twoim wnętrzu, jeśli poczułeś, że któryś z psów przemówił twoim głosem, zostaw komentarz. Podziel się, który z nich był twoim lustrem. Każdy wybór to opowieść, a każda opowieść prowadzi bliżej siebie. Nie zapomnij też subskrybować kanału, by co tydzień wyruszać w kolejną symboliczną podróż przez kolory, zwierzęta, miejsca i emocje, które układają mapę twojej duszy. Bo tak naprawdę nie chodzi o to, którego psa wybrałeś. Chodzi o to, że w końcu wybrałeś siebie.